procent liczby x jest o dwa tysiące siedemset trzydzieści mniejsze od liczby x. Liczba x jest równa. W tym zadaniu musimy sobie ułożyć jakieś równanie z tą liczbą x. trzydzieści procent liczby x to jest inaczej zero przecinek trzy x. I ta liczba jest o dwa tysiące siedemset trzydzieści mniejsza od liczby x. Czyli jeżeli po jednej stronie równania napiszemy sobie zero przecinek trzy x, a z drugiej x, to wiemy, że liczba ta jest o dwa tysiące siedemset trzydzieści mniejsza. Czyli jeżeli byśmy, e, od tej odjęli sobie dwa tysiące siedemset trzydzieści, to w tym momencie te liczby będą równe. A więc możemy między nimi sobie postawić znak równości. No i z tego wychodzi nam nasze równanie. A więc możemy sobie przenieść tą ujemną liczbę na lewą stronę, żeby była dodatnia. dwa tysiące siedemset trzydzieści równa się x odjąć zero przecinek trzy x, czyli dwa tysiące siedemset trzydzieści równa się zero przecinek siedem x, a więc x to równa się dwa tysiące siedemset trzydzieści przez zero przecinek siedem, czyli to będzie inaczej dwa tysiące siedemset trzydzieści i możemy rozszerzyć sobie przez dziesięć, czyli dopiszemy jedno zero na siedem i teraz taka liczba, jakby było dwadzieścia jeden na siedem to jest trzy i zostanie nam z tego tutaj sześćdziesiąt trzy, czyli sześćdziesiąt trzy na siedem to jest dziewięć, a zatem x to będzie trzydzieści dziewięć i dwa zera, tak? A więc poprawna jest odpowiedź A.